Siemano. <laughs> No, znowu ja. <laughs> Trochę przerwa była, ale jest essa. <laughs> Ale no, dzisiaj chciałem wam jakby taką trochę jakby motywację zrobić, jakby to nazwać, ale no, dobra, no, już <laughs> bez zbędnego gadania to zaczniemy. I mianowicie chodzi mi dzisiaj o to, że po prostu nie da się nie osiągnąć jakiegoś celu, jeżeli dziennie do niego dążycie, bo po prostu, zobaczcie, jeżeli <clears throat> na przykład pieczecie kurczaka, nie? No, i na przykład będziecie mać, minuta to jest jeden dzień, załóżmy, i co minutę będziecie go wyłączać i włączać, nie? Tak cały czas, no to on się będzie, albo będzie się piekł bardzo długo, albo go w ogóle nie upiecze się, nie? Ale jeżeli go zostawicie tak na, wiecie, włączony piekarnik normalnie, to on się w końcu upiecze albo się spali. I chodzi tu bardziej o to, <laughs> nie chodzi o to, żebyście się spalili czy coś, ale chodzi bardziej o to, że po prostu to jest niemożliwe, żeby nie osiągnąć jakiegoś celu, jeżeli do niego cały czas dążycie. I ja jakby to sobie uświadomiłem niedawno, bo nie szło mi w ogóle tam, no, w biznesie miałem już, wiecie, takie, no kurwa, nie wyjdzie mi to, jebać, to nie. Chciałem cię poddać, ale pomyślałem sobie, bo jestem w takim jakby, w takiej grupie ludzi i tam oni właśnie też nad tym biznesem pracują. Jakby zauważyłem, że każdy z nich miał taką samą sytuację jak ja, ale w pewnym momencie jakby po prostu przeskoczyli do właśnie tej jakby najlepszej sytuacji, czyli nie wiem, że mają pierwszego klienta czy coś takiego, nie? I chodzi bardziej o to, że jakby, bo tak, no ludzie nie widzą tego, jak pracujecie, ludzie tylko widzą ten najlepszy moment, nie? Czyli ja na przykład, no widziałem właśnie, jak ludzie tych pierwszych klientów ogarniali, ja i tak myślałem, nie? Ale przecież oni, na przykład był taki koleś jeden, co miał dosłownie taką samą sytuację co ja i w końcu zdobył pierwszego klienta, on był dłużej w tym niż ja, był w tym dłużej, ale w końcu go zdobył, nie? Też mi opowiadali historię właśnie o takim gościu, że właśnie był w identycznej sytuacji, trochę poanalizował dane i w końcu się udało, nie? Po prostu to jest niemożliwe, żeby się nie dostać do jakiegoś celu, jeżeli pracujecie nad nim codziennie, bo pamiętacie te takie obrazki z tymi górnikami, czy tam, no górnicy to są chyba. I oni mieli jakby, był jeden z tą ścianą, taką cieniutką, nie? I za tą ścianą zaraz były diamenty i on się poddał, nie? A drugi miał kurwa z taką ścianę i napierdalał dalej, nie? I chodzi tu właśnie, to jest to samo.
W końcu dojdziecie do tych diamentów, bo jeżeli będziecie kopać dziennie, no to to jest po prostu niemożliwe, żeby się tam nie dostać, no bo nawet jeżeli byście kopali po, nie wiem, 10 centymetrów dziennie i tak tam się dostaniecie, bo po prostu to jest niemożliwe, żeby się tam nie dostać, bo no chyba, że ktoś je wykopie wcześniej, ale w to wątpię, bo zawsze są jakby nowi ludzie, którzy kopią i się poddają, nie? I cały czas tak jest. Niektórzy, wiadomo, są wytrwalsi, niektórzy mogą się tam dostać szybciej niż wy, mogą się dostać do waszych diamentów, ale zawsze są gdzieś inne diamenty, więc nie róbcie czegoś na chama, nie? Że jakby wiecie, że chcecie zacząć ćwiczyć, o no to najebiemy dzisiaj 1000 pompek, <laughs> czy coś takiego. Chodzi mi bardziej o to, że jeżeli chcecie mieć na przykład, zróbmy, chcecie mieć fajną klatę, nie? No to zacznijcie od 10 pompek dziennie albo 100, bo nie chodzi o to, żeby właśnie się, wiecie, tak jak tamten na dole, ten górnik, wpierdolił się na całego, wykopał tyle, cały ten tunel, diamenty były dosłownie przed nim i on się poddał. I o to w tym chodzi, nie? Jeżeli będziecie robić, załóżmy, 10 pompek dziennie, no to <laughs> progres to progres, nie? Nieważne jak mały, jak duży. Po prostu chodzi o to, żebyście cały czas robili postęp. Nie chodzi o to, żebyście jakby, wiecie, nie musicie jakby, no wiadomo, trzeba pracować ciężko, ale chodzi bardziej o to, że nie musicie robić czegoś jakby, wiecie, że musicie czegoś zrobić, nie wiem, na przykład te 1000 pompek, nie? No nie musicie tego robić, żeby mieć fajną klatę. Oczywiście będziecie mieli lepsze rezultaty niż 10 czy 100, ale chodzi bardziej o to, że po prostu czy 1000 pompek dziennie będzie jakby do wytrzymania każdego dnia do końca swojego życia, no raczej nie, a 10 na spokojnie, nie? No przecież gdzie, no 10 pompek to jest, nie wiem, <laughs> 10 sekund, no. I to jest po prostu jakby do zniesienia do końca swojego życia i dlatego powinniście robić właśnie coś takiego, że zniesiecie to do końca swojego życia. Musicie to zrobić jakby, żeby się dało to, wiecie, utrzymać ten nawyk, czy co tam, co chcecie robić. No i po prostu to jest niemożliwe, żeby się nie dostać do tego golu, bo jest takie powiedzenie jakby no sweet spot się to nazywa po angielsku, ale to jest jakby, tak na polski to by było słodkie miejsce, coś takiego. I to jest właśnie to miejsce z tymi diamentami, nie? I tam się musicie dostać. Nie wiadomo, im więcej zrobicie czegoś, tym szybciej się tam dostaniecie, ale jeżeli zrobicie tak jak drugi górnik, który pójdzie na całego, a potem się podda na samym końcu, no to Po prostu się to nie opłaca, więc zacznijcie pomału, tak jak już Wam kiedyś mówiłem, nie wiem, w którym filmie, <laughs> ale no, zacznijcie pomału, kopcie nie wiem, po trochu <laughs> i się w końcu tam dostaniecie, także tak, no. I dzisiaj tyle chciałem Wam przekazać, także no, dzięki bardzo i cześć.